Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z warsztatu. Dzisiaj postaramy się odzyskać ten mosiądz ze starych zamków oraz okorujemy starą metodą pozyskane kabelki. Zobaczymy, ile osobno to waży i jak to zrobić szybkim sposobem, żeby odzyskać mosiądz, ponieważ w środku, jak widzicie, jest też metal i nie przyjmą tego jako czysty mosiądz. Bardzo szybki sposób, zobaczymy, ile to waży. Włączamy wagę, zobaczymy, ile to waży. czterysta trzydzieści pięć gram mosiądzu w tej sytuacji po złotówce. No to wiadomo, czterdzieści cztery grosze. A zobaczymy, ile będzie to ważyć, jeżeli zdemontujemy. Natomiast kabelki ważą w oplocie dwieście dwadzieścia gram. Zważymy to po okorowaniu. Także zapraszam Was na film.
Przypomniało mi się, że mam jeszcze jeden kabelek, także go dołożyłem. A teraz sobie wszystko zważymy i zobaczymy, jak to wyszło. Także szybki odcinek, szybka, szybki demontaż, szybkie ważenie. Włączam wagę. Zważymy jeszcze raz samą otulinę, ponieważ dołożyłem jeden kabel. pięćdziesiąt pięć gram. Same otuliny ważyły, więc myślę, że tutaj miedzi będzie sporawo. I zaczniemy właśnie od miedzi. dwieście czterdzieści pięć gram, w tej chwili po dwadzieścia osiem czterdzieści na Metaleo. sześć dziewięćdziesiąt sześć. Piękny wynik pracy raptem trzy minuty. Dodaj. Teraz mosiądz, z którego wyszło też aluminium. piętnaście gram po pięć złotych w tej chwili. To jest osiem groszy. No i czysty mosiądz, który wcześniej byśmy sprzedali po złotówce. Waży czterysta gram. Piękny wynik jak dla mnie, w tej chwili po dziewiętnaście chyba złotych, czy osiemnaście czterdzieści. Jakoś tak. No zróbmy osiemnaście czterdzieści.
To jest siedem trzydzieści sześć. Razem daje nam to czternaście czterdzieści. Całość może robiłem pięć minut. Także no, wynik jest rewelacyjny. Dokładam oczywiście miedź do miedzi, mosiądz do mosiądzu. I tu jeszcze były takie dwa elementy, które są w środku, w sumie, przepraszam, cztery elementy, które są w środku w zamku. To trzeba wyciągnąć magnesem. I to tyle. Dziękuję za oglądanie. Szybko, sprawnie zarobione. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego. Hej!